Szybka akcja, zabieram Was dzisiaj na wyjątkowe zakupy.
Tup, tup, tup i idziemy do autka.
A co to będą za zakupy? Otóż jedziemy kupić prezenty dla Bubka z okazji Dnia Kota! Jej!
Krążyłam dzisiaj po wielu sklepach, między innymi po Brico, tam nic nie znalazłam. Później była Mrówka, tam też niestety nic nie znalazłam, mimo dużo większego wyboru. Później poszłam do Lidla,
Zobaczcie, jaka serdeczna bułka.
ale tam oprócz bułek też nic nie znalazłam, ale w końcu trafiłam do Tediego i tam się udało.
Słuchajcie, mamy to! Byłam właśnie w Tedim i kupiłam prezent dla Bubka. Kupiłam matę do ćwiczeń. Bubuś się tak ucieszy.
Bubuś! Bubuś jest teraz na balkonie. Idziesz, kotek, zobaczyć prezencik? Swój na dzień kotka? Chodź! Idziesz? Zobacz, to jest dla ciebie. Ale to jest papierek, Bubusiu, to nie jest prezent jeszcze. Bo tu jest... Och, już otwieram ci. Kitek. Podoba ci się? Zobacz, jaka fajna. Nie papierek, Bubciu. Papierek nie. Papierek sobie wyrzucimy. Mata. Taka jak do mnie zawsze wchodzisz. Ale Bubuś, to nie jest obrus. To twoja mata nowa. Zainteresuj się też prezentem. No, podoba ci się? Taka dla kotków malutka. Jak ze mną zawsze ćwiczysz. Super. Moją rozłożę, co? Ale co robisz? Zobacz, Bubuś, masz swoją matę. To taka sama, tylko dla ciebie, malutka, dla kotków. Patrz. Bubuś, nie, ej. Ta jest dla ciebie. Tą sobie możesz drapać. No super, podoba się?